Jest!
Hmm? Czyli ta dama była opiekunką.
Opiekunką królika, jak widać.
Ach. Opiekunowie Miraculów przedstawiani są solo, ale niektórych musiały łączyć historie miłosne. Para Biedronka i Czarny Kot. Kiedyś musiało już się to wydarzyć, prawda?
A może skupiali się na pracy i oddzielali sercowe perypetie od spraw superbohaterskich, co też ci radzę. Zajmij się chłopcem, w którym jesteś zakochana od dawna i który zainteresował się tobą. Czy imię Adrien obiło ci się o uszy?
O nie, nie ma mowy. Moja miłość do Adriena przyniosła wyłącznie kłopoty. Nigdy więcej. Tiki, czy kiedyś zdarzyło się, żeby Biedronka kochała Czarnego Kota?
No tak, ale nie było wtedy monarchy, który próbował ukraść im Miracula.
Powiedz, czy ułożyło się między nimi?
Oj, nie znam się za bardzo na ludzkiej miłości. Może lepiej, jak zapytasz ją osobiście.
Możemy to zrobić?
Do tego właśnie służy kwagatama.
O!
Czad! Skontaktujesz się z dawnym posiadaczem miraculum?
Przyłóż kwagatamę do pieczęci i zawołaj spotkanie!
Nikogo nie ma. Droga wolna. Co to jest?
Koperta wygląda, jakby była ukryta tu od setek lat. Jest zaadresowana do Alima Kubdela?
Co?
Co tu się dzieje?
Mamy list do pana.
O, nareszcie!
Zdjęcia? Ale to niemożliwe. W tamtych czasach nie istniała fotografia.
Wieści od mojej córki.
Od Alix?
Od Ali?
Okej, spróbuję jeszcze raz.
Nie wiem, czy to dobry pomysł zawracać Joannie głowę czymś takim. Ma dosyć gwałtowny temperament.
Spokojnie, jakoś się dogadamy. Spotkanie.
To jest ta, której szukasz. Joanna Dark, czyli Szkarłatna Dama.
Witam cię. Jak cię wołają, niezdarna dziewczyno?
Marinette.
Co się z tobą dzieje? Słyszysz głosy czy co?
Mnie również zadawano nieraz podobne pytania. Przyzwyczaisz się z biegiem czasu do nich.
Tu, patrz, ta w zbroi! Nie widzisz jej?
Ha? Nie.
Tylko ty i ja możemy zobaczyć twoje poprzedniczki. Witaj, Joanno, miło cię znów widzieć.
Tiki, ty mój mały gargulcu, apetyt dopisuje jak dawniej? Co takiego się dzieje, że potrzebujesz mojej pomocy? Wojna do zakończenia? Czy plaga smoków?
Nic z tych rzeczy.
Chodzi o to, że tak jak ty, Marinette zakochała się w posiadaczu miraculum Czarnego Kota.
Że co, przepraszam?
Przynajmniej tak twierdzi. Ja sądzę, że nadal kocha Adriena, ale gdy on wreszcie odwzajemnia miłość, ona ucieka od prawdziwych uczuć i wymyśla nowe, niemożliwe do spełnienia. A ja nie znam się za bardzo na miłości.
Przestań, ja wcale nie uciekam przed prawdziwym uczuciem.
Uciekasz, jakby goniła cię banda superzłoczyńców.
Nie wierzę własnym uszom. Doprawdy niepokoisz mnie tanią historią miłosną? Kończ to spotkanie natychmiast, słyszysz?
Czekaj, podobno też kochałaś czarnego kota. Opowiedz mi o tym.
Nie, nie mam czasu na takie dyrdymały. A ty lepiej skup się na swojej misji, jeśli chcesz być godna swojego miraculum. Koniec spotkania.
Nie, proszę!
Koniec spotkania!